Cześć, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Grywamy T V. Dzisiaj ogramy sobie demo FIFA piętnaście, której pełnoprawna wersja wyjdzie dwudziestego piątego września, a my już zacieramy rączki na tą wersję i zagramy sobie taki jeden czy dwa meczyki, żeby zaprezentować wam co i jak tu wygląda.
Tak, dokładnie. Tym razem nie będzie to recenzja. Dzisiaj sobie gramy w demko FIFA piętnaście, jak już wcześniej wspomniał Piotr. Posiadacze Playstation cztery oraz Playstation trzy mogą dzisiaj nacieszyć oczy tym demem, a już posiadacze Xboxów oraz P C-ów już mogli wczoraj sobie pograć. Ale my dzisiaj skupimy się na która wyszła na Playstation cztery. Opowiemy wam co nieco, jak to tutaj wygląda. Wybieram sobie P S G, że tak powiem, i Brusiuk tutaj będzie z nami.
Ja Barcelonę z Suarezem.
Domowe. Szkoda, że nie mają galaktycznych koszulek i tak dalej. Ale dobra, już powinniśmy tutaj się skupić na tym, co pierwsze się zmieniło i rzuca się w oczy. To, że jest przemodelowany całkiem inaczej to wszystko wygląda, jeżeli chodzi...
Ten ekran wyboru zawodników, tak.
Tak, jest przemodelowany kompletnie.
Czy na lepsze to czas pokaże tak naprawdę. No póki co, no w miarę intuicyjnie to wszystko działa. I nie ma tutaj na pewno żadnych problemów z ogarnięciem tego. No a jeszcze po...
Znaczy moim zdaniem lepiej to wygląda to wszystko.
No tak, tak, jest tak czytelniej po prostu.
No bo, dokładnie. Tutaj mamy pokazane, nawet mamy zdjęcia piłkarzy, którzy są tutaj w drużynie i tak dalej, na ławkach.
Tak, i te wykresy, które widzicie na górze, to ja kojarzę z P S A jeszcze chyba dwa tysiące sześć, Pro Evolution Soccer. No troszkę tak yy, właśnie ładnie, ładnie obrazuje, jak, jak dany zawodnik prezentuje się w każdej dziedzinie. Dobra, Busquets wyleciał, czyli spowolnienia nie ma.
Ja nic nie zmieniam. Dajemy szansę Cavaniemu, chociaż spieprzył parę razy. No i co? Tutaj kolejna rzecz, która się nie zmieniła, to te treningi. One pozostały jeszcze raz. W kolejnej odsłonie FIFA tak samo je mamy.
No tak, tylko że będą tam jakieś inne tryby, no ale wszystko będzie wyglądać dość podobnie.
Ale nie treningami FIFA stoi.
Dokładnie.
I zaczniemy od tego, proszę bardzo.
Welcome to E A Sports live coverage of this friendly.
Tutaj już wejściówka. Gramy na
Anfield.
Today it's
Anfield.
W demie mamy Marcina Taylora i Alana Smitha.
Barcelona against Paris Saint-Germain. Let's head to Anfield now for this marvellous day in the
Marcina Taylora?
Martina, ale ja już mówię Marcin.
football clear blue skies and a
Yy, I
O, proszę bardzo.
sun shining bright. Your commentary team of Martin Tyler and Alan Smith.
w wersji nawet na nową generację konsol będzie już Darek i Włodek. Niezmiennie od dziesięciu lat, stary duet, tak,
Stary duet.
Barcelona's line up here.
zacieramy również rączki na to.
Marc-Andre ter Stegen starts in goal.
Yy,
Dani Alves starts with Jordi Alba as the fullbacks.
Już będzie rocznica, odkąd oni komentują e, FIFA.
tak, no i popatrzcie na ten atak.
Ivan Rakitic plays with Iniesta in the middle.
Neymar, Suarez, Messi. Ouch Suarez po prostu.
Luis Suarez is the lone striker today.
No sędzia tutaj kładzie nam piłeczkę na środek, zachęcając nas do rozpoczęcia tego widowiska.
E, Ernesto Colobano.
Ernesto Colombo, nowy. Nie znam.
Jeszcze go nie było i zobaczymy. Ale już pierwsze co rzuca się w oczy, znowu to mówię, ale co tam. E, szata graficzna, piłeczka, brazuka, proszę bardzo. Buty, może nie tak fajnie wykonane, ale cholera z tym. E, rozpoczynamy mecz. Grafika, już od razu trzeba powiedzieć, że różni się znacząco od FIFA czternaście.
Barcelona got the game underway.
Tak jest. To znaczy, no może nie, to, to znacząco na pewno dla pecetowców to będzie skok.
Jordi Alba. And now Iniesta.
Uuu, proszę Państwa, wielki.
That's the thing about football, it does move on.
A to ze względu na to, że tak przerwę, że na P C został wprowadzony silnik Ignite.
Iniesta and his Spanish colleagues, of course, have had so many great days, so much success.
Zgadza się.
O.
But Brazil twenty fourteen was a desperate experience for them.
Który wcześniej był dostępny tylko na Next Genach. To znaczy New Genach, to już nie są Next Geny w sumie.
Mm, no i tutaj Ibrahimowicz,
Ibrahimovic on the
Nie,
ale nie...
challenge.
nie, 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 zostanie zatrzymany. Ibra nie jest tak szybki jak Rio Ferdinand.
Daniel Alves.
Zgadza się. To jest nasz pierwszy jakikolwiek odcinek, jeśli chodzi o sportowe y, tytuły, tak mi się przynajmniej wydaje.
Ivan Rakitic. Well, Barcelona don't play too many.
Tak, jest to pierwszy.
This could be it.
Ale...
I oj, Sirigu!
A!
Clean in at the goalkeeper.
A już myślałem, że była, bo myślałem, że wpadła, ale nie.
Just couldn't get it on target.
Czyli... Ale jeszcze taka mała nowinka, że po prostu jesteśmy dość dużymi fanami wszelkich gier mm, piłkarskich, no FIFA głównie, no w P S a to za bardzo nie grywamy.
Well, he's on his own there, and he's done all the spade work himself, just couldn't produce the finish.
Nie, za P S-em kompletnie nie jesteśmy. Ja, ja osobiście nie lubię tej gry.
No właśnie. Ale, ale... Ło, co to było?
Oj, co to jest?
Drewniak, Pique. Coś ty narobił. Ale jesteśmy dość dużymi fanami, że tak powiem, FIFA i nawet nie tak źle sobie z tym fachem radzimy.
Well, my final thoughts on that disappointing Barcelona season of thirteen fourteen and the uh, Tata Martino saying goodbye when he got another year of his contract was the way their fans stayed and supported.
<laughs> Ale musimy powiedzieć, że teraz gramy praktycznie trzeci mecz, odkąd pojawiło się demo. Bo na początku zrobiliśmy sobie takie, taką małolutką rozgrzewkę, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
It could be in. Got to be. Off target.
E...
No i są po prostu zmiany w mechanice też, yy, też gry nieco.
Tak, to jest właśnie bardzo ważny aspekt, że to się od razu czuje, jak mamy pada w rękach.
Zgadza się. Yy, to jest pierwsza rzecz.
Luis
Mm,
Nie wiem.
Suarez.
oj!
Ale z bani wyleciał Sirigu, człowieku.
Jak Neuer.
Neuer jestem, powiedział Sirigu.
Oj, faul? Nie, nie ma faulu.
He read their minds.
No, gramy dalej.
Brilliant defending in the circumstances.
Cavani twardy piłkarz podobnoż.
Edinson Cavani.
A tutaj przeszedł Cavani, teraz szybko piłeczkę do Cavaniego.
O!
Bardzo szybko się rozpędza Cavani, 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 czy dośrodkuje, jak dośrodkuje, kto tam wyleciał?
It's looking good, this move. Crosses in.
No!
Ibrahimowicz, pięknie, bramka!
Goal!
To musiało się tak skończyć. Ciekawe, czy główki będą O P tak samo w, w piętnastce, jak były w czternastce.
Bezradny Ter Stegen.
I proszę zobaczyć powtóreczkę tego pięknego ujęcia.
Bezradny. Kto go krył? Drewniak, Pique, gdzieś ty był? Człowieku.
Well, let's take another look at the goal.
Co on narobił? No widzicie tutaj powtórki. No jeszcze jeden feature, że te poprzeczki, nie poprzeczki, te takie stalowe tyczki z tyłu bramki również podnoszą się, o tutaj reakcja Sirigu na całe zajście, podnoszą się przy strzałach.
I to też jest kolejny fajny feature. To jest kolejny fajny feature.
Tak.
Paris Saint-Germain in front.
E, no dobra, rozpoczynamy. I również jednym z feature'ów jest... Y, o, jak tu Messi dostał! Aż mu te hormony cofnęły się do żołądka.
O, nic mu się chyba nie, nic mu się chyba nie stało.
Płaskie dośrodkowanie Messi!
Nie, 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 tutaj zablokowane to wszystko.
Very good piece of blocking. Thiago Motta.
No, był tam mały faul. Tutaj jeszcze może przejdźmy sobie, pokażemy wam teraz, jak wyglądają twarze, bo to również yy, no jest godne uwagi po prostu. Na przykład taki Ter Stegen, pierwszy z brzegu. No bardzo ładny model, jest taki Dani Alves czy Pique, whatever. Bardzo dobrze odwzorowane modele twarzy.
Dobra, wracamy do meczu.
No ale wróćmy do meczu.
Po prostu mieliśmy małe problemy
Well, could be a booking
Tak, to
techniczne, musieliśmy
here.
taki...
zastopować.
O, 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 o!
O, o, to też już Ibrahimowicz.
Don't touch Ibrahimowicz!
<laughs>
Co Mascherano zrobił?
It's a
Oj, będzie miał problemy.
No i to, to się chyba nie skończy dobrze podczas tego meczu, ale na razie wynik jeden zero dla P S G. Javier Mascherano, Mascherano albo wieczorem, tak samo żółta karteczka.
No, nieładnie zachował się tutaj.
A za co? Za co, co on tutaj zrobił?
Podstawił nogę Ibrahimowiczowi.
O! A Ibra się wywraca?
No właśnie, takiego malutkiego.
Na czym my w ogóle skończyliśmy? Na tym, że FIFA piętnaście według mnie jest tak naładowana tymi fajnymi feature'ami, które się tutaj znajdują, że tego w żadnej FIFA nie było.
No, ja też byłem tego głodny. Też byłem tego głodny. Jeszcze to jest teraz mecz Ligi Hiszpańskiej i Ligi Francuskiej, ale jakbyśmy sobie zagrali Barclays Premier League, czyli Ligę... O Czaken! Nie!
Ibra się myli, myli się Ibra.
Świetnie. Ligą angielską, to jest po prostu pełna licencja na wszystkie szczegóły z nią związane i tam to jest realizm jeszcze plus pięćdziesiąt procent do tego, co mamy tutaj.
Oj tak, ale jeszcze dzięki nowej generacji konsol to po prostu czujemy, jakbyśmy oglądali na żywo mecz. To jest jedno z najwspanialszych uczuć.
No. No dobra, trzeba powoli odrabiać straty. Suarez, oj, tam brzydko zatrzymywany.
Oj, tu
Jest Iniesta. Iniesta zatrzymał się.
nie jest to.
Jest dobre podanie, jest tam... Oj, co się stało?
Oj, karteczka dla Dawida Luiza.
Przywilej, proszę państwa. No co za sędzia.
Bardzo brutalny mecz. O, i tu...
O, Dawidowi Luizowi ruszają się włosy. O!
Ile kartek poleciało?
Luis też.
Dawid Luiz. Ile kartek tutaj poleciało?
No proszę państwa.
Dawid Luiz w końcu ma gadżet. O, o Jezu, brutalnie dostał.
O! Nieładnie to wyglądało.
Tutaj bym tego tak...
<laughs> Jak przenikają przez siebie Neymar z Iniestą.
Nawet to są jeszcze błędy D M K, to można wybaczyć.
Tak, no tak samo, może już powoli możemy do tego zmierzać. Yy, twórcy obiecywali poprawę zachowań bramkarzy. No i rzeczywiście bramkarze bronią czasem dużo bardziej intuicyjnie, pewnie i w ogóle bardziej dynamicznie, tak jak nam to obiecywano. Ale też no, nie uniknięto błędów, przynajmniej w tym demie, dość rażących błędów. Pięknie Neymar, pięknie, jest, ale pięknie.
Nie wierzę.
Moja gwiazdeczka. Pięknie. I po prostu te błędy bramkarskie czasem no, potrafią przychylić szalę zwycięstwa bardzo brutalnie na czyjąś korzyść.
No to jest strasznie denerwujące, Srigu w ogóle się nie poprawił od czternastki. Znowu jest gównianym bramkarzem, jakim był.
Nie wiem, czy on kiedykolwiek się poprawi. Jeszcze footprinty mamy na boisku, te ślady stóp.
Ale we co coś to przerwa.
Ślady stóp zostawiają nasi piłkarze. No i rzut rożny, corner będzie.
Ale wcześniej jak roz-, nie rozegraliśmy jeszcze meczu i patrzyliśmy się na gęby zawodników, to już boisko było wydeptane.
Tak. A może zbierzali w sumie na środek.
Ale większa część była już wydeptana.
Au. Bałem się karnego. Ale będę miał wciry od Ibry po meczu. Nie!
Oj, żeby główki nie było O P w piętnaście w pełnej wersji.
Dobrze. No ja też mam taką nadzieję.
Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Tutaj na razie, jak widać, bronią. E, I też słówko ode mnie na temat bramkarzy. E, faktycznie. Bronią intuicyjnie. Oj, piękna parada.
O, jaka parada.
Taki właśnie mieliście tutaj przykład. Pięknie bronią bramkarze, ale czasami popełniają jeszcze gorsze błędy niż w czternastce. Jeżeli to się nie poprawi, no to możemy mieć ten sam przykład, co mieliśmy w czternastce i będzie klapa i będzie każdy wyklinał na bramkarzy.
That's the half-time whistle from the referee. one one at the break.
Tak jest.
A przecież tutaj oni też grają główne skrzypce w tej odsłonie.
No sign really of which of these two sides is going to...
Zgadza się.
Here we go with the second half then with Paris Saint-Germain.
No, tutaj ciśniemy na Kili.
Oj, nie, to nie było dobre.
Very weak challenge.
No to już nie ryzykujemy, Mascherano już ma żółtą kartkę, ale Drewniak na szczęście odpłacił nam się troszkę.
Here's a chance to attack. Xavi.
Psując wcześniejszego, wcześniejszej akcji.
Jordi Alba.
Pięknie Alba, ależ faulowany nieładnie przez Van der Wiela, który ma żółtą kartkę na koncie.
Well, they're not happy that the free kick's been given.
Sędzia pobłażliwie go potraktował.
The advantage was played.
To mi się też strasznie podoba.
They lost the ball, so
To są właśnie te feature'y, które
No tak.
you can see that the, uh, the team that's been penalised think they've had a double whammy here.
poprawiają zna- znacznie jakość FIFA.
To prawda. Animacje, doszło sporo naprawdę nowych animacji. Tutaj krótko rozegramy z Iniestą.
Mimo że gramy krótko w demo, to chyba już możemy nawet na demie powiedzieć, że to zapowiada się najlepsza FIFA, jaka dotychczas wyszła.
And now Iniesta. Ivan Rakitic. Well, that's gone back to him.
No, zgadza się.
Najbardziej realistyczna, zawierająca naprawdę wiele feature'ów. Sama liga angielska, która jest naprawdę, o Jezu, coś niesamowitego.
Iniesta. To Suarez. Iniesta!
Spalony.
Trying to get clear, but he's offside.
No i pokazany sędzia liniowy z ruszającą się chorągiewką.
Strasznie mi się podoba to demko, muszę przyznać.
No to prawda.
Chociaż są te głupie błędy bramkarzy, ale przymknę to na to oko.
Przez takie feature'y naprawdę można sobie zyskać sympatię graczy, bo naprawdę fajnie to oddziałuje na, na cały przebieg spotkania.
Can he turn away from the challenge here? Edinson Cavani. Thiago Motta.
Oj nie,
Oj.
It could be it.
tylko nie Ibra. Dobrze, Ter
No tak właśnie
Keeper can
Stegen.
wszystko fajnie, ale zobaczymy, jak to będzie w głównej wersji.
just stroll out and pick this up.
Miejmy nadzieję, że E A naprawi serwery, które były w czternastym nie do zniesienia, jeżeli chodzi o futa czy o tryb sezonów.
No. Oj, oj, oj. Nie, nie dał rady.
Safety first there.
Neymar.
It will stop the attack, that.
Więc Football.
Lavezzi.
No nie, tylko nie Ibra. Nie, nie Ibra.
Czy Ibrze się uda?
Nie Ibra, nie Ibra.
A po ziemi chciał, po
Uuu.
Well, the keeper got a touch to it to make the save.
ziemi chciał, nie zaskoczył, niestety.
Ter Stegen.
To nie wyszło.
Dobra, jest ten Neymar. A, przegrał ten pojedynek główkowy. Zbytnio mnie to nie dziwi, szczerze mówiąc. Jordi Alba.
Jordi Alba.
O, Alba. Hiszpaniec.
Thiago Motta.
O i teraz będzie, o i teraz zaczyna pięknie Lavezzi, Lavezzi po
Oj, nie. Nie.
This could be it.
ziemi powinien uderzyć. Jest Lavezzi, dwa jeden.
Nie. Spalony. Nie. Co się stało?
Nie, nie, jest dwa jeden, jest dwa jeden, jest dwa jeden, jest dwa jeden.
Jest, no nie.
To była cieszynka po prostu. P S G Barcelona dwa jeden.
Czorza.
Oh, my word, what a finish.
Co tu się dzieje?
How far out? And to thump that into the bottom right, it defies belief.
Ter Stegen robił, widzieliście?
To są właśnie te głupie błędy.
Jak, jak, jak dziecko z autyzmem.
See the replay now.
Prześlizgnął się po prostu na murawie. Że tak można to skomentować.
Co się stało? Ter Stegen, no.
Ale o, było pokazane, jak trawka poleciała.
A to już teraz to już też było. A to poprzeczka, nie poprzeczka, tylko... O, trawka się ugina pod nim nawet.
No to są te właśnie fajne feature'y FIFA.
Paris Saint-Germain in front.
Dobra. Neymar, Suarez. O, oj, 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 czerwona.
Well, it was a foul and he's given the free kick.
Dobra, no bez przesady, żartuję oczywiście. Ten się kisi nad tą piłką. Dobra, Piqué.
Lekko podamy, ktoś wybiegnie. Iniesta wybiegł.
And now Iniesta.
Zagra. Tylko nie stracić teraz.
Iniesta jak Iniesta.
Andres Iniesta, who had the honour of scoring the winning goal in the World Cup of twenty ten,
Oba. Dobra, trudno. Neymar. Oj, dojdź, dojdź, dojdź.
Zatrzymał to, ale tutaj chyba nikt z P S G nie chce powstrzymać Neymara.
got the other side of that particular coin when Spain went home so early.
Rzut rożny.
Jest zatrzymany.
No sort of defence mounted of their world crown.
Dobra, powiedzieliśmy sobie o wielu ważnych aspektach FIFA, co nam jeszcze zabrakło, bo po prostu grając w FIFA nie mogę się skupić na gadaniu też.
We can see it one more time. Lavezzi's goal.
O, pięknie wypiąstkował Sirigu, może uzyskać...
Strong fist by the goalkeeper.
<laughs> Dobra, panowie, mamy dwadzieścia minut. Proszę bardzo, jakoś ładnie to wykorzystać.
Dani Alves. Lionel Messi.
Pięknie.
No question that Leo Messi looked like what he is,
Nie, żeby to coś udało się to obronić. To musi być korzystny rezultat dla nas. Dawid Luiz, gdzie jest Dawid
Oj, co to
the best player in
Luiz?
było, Rakitic?
the world during the World Cup of twenty fourteen.
O, i też fajne bajer, że już w demie są zaktualizowane składy.
Tak.
To gdzie przejście, tak przykładowo Rakitic już jest w Barcelonie. Nie, spalony!
No i spalony, tak?
Powinien być spalony!
This could be a chance.
Nie ma spalonego!
Nie ma spalonego. Pięknie.
Barcelona have scored here.
Rakitic.
Rakitic, właśnie o nim mowa. Przeszedł do Barcelony i strzelił.
Zobaczmy z tym offside'em.
Rakitic knows about that, the composure.
Nie wiem, chyba nie było spalonego, choć tam Van der Wiel podnosił rękę.
Just dropping his shoulder, rolling it into the bottom left.
No i mamy dwa do dwóch.
O, i teraz nie widzisz, jak realistycznie wygląda za, zajebiście jest po prostu.
Another angle on it here.
No, to prawda. No tylko ten Sirigu znowu, ta animacja bramkarska jakby, no...
Kuleje, nadal kuleje.
Kuleje.
Dobra, dwa dwa.
Wonderful equalising goal, and we are level again in a great match here.
Nikt nie wygrywa, nikt nie przegrywa, remis dla P S G. Doktora.
Jeszcze trzynaście minut spotkania, ale Ibrahimowicz może to obrócić.
Well, this is Zlatan Ibrahimovic.
Ter
Good position.
Ter Stegen.
They've worked this attack very well.
Stegen. Z Borussii Mönchengladbach przeszedł i sprawuje się na razie dobrze.
Quite a dangerous position now.
Za linią bramkarską Messi, piękny zwód teraz. Messi cofnął się.
Messi.
Suarez.
Messi to jest.
Luis Suarez.
Nie tak.
For Suarez.
Co za krok.
Ale strasznie przyjemnie się gra w tą FIFA.
No to jest prawda.
Jeszcze lepszy fan jest.
Te podania na wybieg, one są tak O P.
Uf, zablokował Ter Stegen.
Here's the shot.
Całe szczęście.
A chance maybe to get their noses in front.
Ale nie na mnie.
Didn't quite happen.
Czy dotknął tam?
No, jak nie dotknął?
Nie dotknął. Ibrahimowicz skoślewił nogę.
Wydawało mi się, że właśnie zmienił piłkę, zmieniła tor lotu. To o tym też trzeba powiedzieć, że piłka tutaj ma dziwny tor lotu strasznie.
Oj, bardzo. Nie wiem, czy to przez to, że to Brazuka, już się zastanawialiśmy.
Wonderful contest we've got.
Czy nie, nie wiadomo, o co chodzi.
And there are five minutes left, plus a bit of added time, I would suspect.
Ale sądzę, że jak wiele osób, które gra teraz w demo, na pewno miało parę takich strzałów, że po prostu coś niesamowitego.
The scores are still level.
No.
My mieliśmy taką akcję Suarez i ta nagle opadająca, nie wiadomo co się dzieje.
Matuidi. Thiago Motta.
Takich akcji nie mieliśmy w czternastce.
No nie.
That's no problem for the goalkeeper. It's straight at him.
Suarez.
It's Barcelona who are looking to find some inspiration that might put them in front.
Neymar. Neymar ładnie tutaj wyszedł z wodem z opresji. Suarez. Oj, Neymar, czemu ty nie wybiegałeś? Po co mi te L jeden, jak nie wybiegasz?
Oj, już Ibrahimowicz, on zawsze jest dobrze ustawiony, Ibrahimowicz.
Lavezzi.
O nie, gdzie mój drewniaczek? Nie. Dobrze, pięknie Mascherano, bez faulu.
Z powrotem.
Jordi Alba
Stamford Kitsch. Nie, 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 tylko nie.
goes for goal!
Co on zrobił? W ogóle nie mam pojęcia. Kto to był?
Don't like to be too critical, but
Kabaj?
Kuciak.
really, really poor effort.
Pięknie. Leonardo DiCaprio.
Yeah, just got to keep his head down and keep his body shape.
O, Ter Stegen, właśnie.
He didn't do that.
Ter Stegen, nie wiem, czy przed chwilą zwróciliście uwagę, miał brudny strój. E, I to jest też jeden z feature'ów, że po prostu oj, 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 nie.
Matuidi. Got to be.
Ja pier...
Two chances, that really was an opportunity.
Nie, nie powiem tego słowa, nie przeklinamy.
Yeah, it
No i
No i
was a
koniec.
koniec meczu dwa dwa Paris Saint-Germain kontra Barcelona.
opportunity as well. It was a horrendous miss. ninety minutes up here,
Dogryweczka jest? Jest
Jest
final whistle's gone, the scores
dogryweczka.
klasyczna dogrywka, proszę bardzo.
are still level.
No to gramy dogryweczkę.
Who's going to be the fitter of these two
Trzeba, trzeba pociągnąć, trzeba
O,
teams as we go into extra
pociągnąć.
Neymar.
Jak on, to, jak on zakręcił.
time now? Could be dangerous.
Ne, o!
A nic nie było, panie sędzio.
O!
To Thiago Silva. No spoko,
Referee going to do here?
Bardzo brzydko.
spokojnie, panowie, gracie w, razem w reprezentacji Brazylii.
Ja tu skill run robię takiego.
Thiago Silva's in trouble and he's got a yellow card.
No, słusznie, słusznie.
No, no nie wiem.
<laughs> No i kto uderzać będzie z tego rzutu wolnego?
Sądzę, że Lionel Kessie.
Lionel Richie.
Jest Lionel Kessie, ale karny to ma chujowe. To się wytnie po prostu. Dobra, nieważne, niech to będzie, trudno. Przepraszam za przekleństwo, zdarza się.
Oj, za słabo, jak ten pasek wolno się nakręcał!
Jak on to? Jezu, już widziałem piłkę w siatce.
At a very important time of the game.
No bo była w siatce, ona wyleciała.
Nie było w siatce.
Target. Just looking at his
Ghost ball? To nie
Jak Pawła
manager jumping up and down.
mógł być go, to nie mógł
kocham.
He thought he'd scored.
być ghost ball. Dobra, Sirigu, zbierajmy się do strzału, trzeba wygrać mecz.
Ghost ball lecą.
Matuidi.
Straszna ekscytacja na stadionie, proszę państwa, nikt nie stoi, wszyscy stoją.
In quickly.
Szpakowski.
Neymar.
Jestem ciekaw, czy nowe teksty Władka pojawią się w FIFA
And the defending not really up to
Mam nadzieję.
piętnaście, mam nadzieję.
scratch. No, don't give the striker a lot of encouragement.
Suarez, czy ty dosięgniesz
Trying to find
On się
do główki?
Suarez. Well
przewrócił, przewrócił się
Dosięgniesz!
defended here.
tam.
Messi!
Lionel Messi!
No coś ty zrobił?
Well, it's still level thanks to the goalkeeper.
Przewrócił, potknął się tam o trawę, o zboża.
Might look back at the end of this match as a finding save in this contest.
A jak <laughs> chusteczkami ruszył.
Już widać, za kim jest, widać. Fly Emirates, tutaj Araby grają pierwsze skrzypce. <laughs> To mi się podobało.
No, bardzo fajne.
Dziwny bajer, ale dobra, no niech będzie.
Luis Suarez.
A trzeba, Suarez się poślizgnął tam o zboża.
Neymar. Well read by the player who stopped
No trudno.
Nie, nie, kto to był?
that pass, cutting his team apart.
Panowie, pa, pa, panie i
Instant judgment and
Patrz!
panowie, panie Pacy.
movement by the goalkeeper. Well, his starting position was very good, but the bit of
Ibra!
O!
To jest Ibra.
pace to get out there.
Krążą właśnie takie legendy, że prawdopodobnie Ibrahimowicza pokryjomu zatrudnili do E A, on robił wszystkie sztuczki i tworzywa, które tam były i dlatego on jeszcze...
Break maybe from Barcelona. Bit sloppy at the back here. Yeah, I don't think he'll look back on that with fondness.
Co to było?
Free kick now for
Ale
Dlaczego on wyprzedził?
Paris Saint-Germain.
dali mu i tak cztery gwiazdki sztuczek w fucie. To jest dla mnie parodia.
No, żeby nie było, że go jednak wzięli tam do E A, żeby im pomógł robić grę.
Very confident to get the game moving again.
No chyba, że tak, to by miało sens, Ibrahimowicz, Cavani.
We're going to play an extra five minutes of added time.
Cavani nie jest chyba taki drewniany, jak był wcześniej. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Ojoj, tu Ibra był na otwartej przestrzeni powietrznej.
Messi wybiega.
On towards Messi.
A, nie było wcale tak, jak myślałem. No już, jeszcze nie trafił.
Maxwell House. Oj,
Świetnie.
Well, he has a go.
oj, błąd Maxwella, błąd Maxwella, ale
Great hand.
O!
Sirigu to jest ostatnia ostoja obrony, proszę państwa, udało się niestety.
Suarez. No nie, to nie.
E, niestety. Brakuje mi tylko tego feature'u, że i Suarez jeszcze nikogo nie ugryzł.
First period of extra time is over.
No tak, ale to może kwestia czasu.
fifteen minutes still to go, and the possibility of penalties.
dziewięć sześć, idziemy w łeb w łeb po prostu.
Żeby nie było karnych, miejmy nadzieję, nie chcę karnych, strasznie nie chcę karnych.
Second period of extra time here.
Ja też nie, to jest wojna psychologiczna.
O! Dobrze.
Piękny wślizg podręcznikowy, jakby to powiedział Szpakowski.
Ivan Rakitic. Lionel Messi.
Oj, handball. Ale co
Man of the match awards in all of the group games for Messi during the World Cup.
No ale jak sami widzicie, no FIFA prezentuje się naprawdę fenomenalnie, nawet w wersji demonstracyjnej.
But he didn't score in the
Piotr by powiedział, że w wersji
demograficznej.
knockout stage, which is a disappointment for him, I'm sure.
demograficznej, tak. Możemy obliczyć, ile jest zawodników.
Kibiców.
Tych kibiców.
Nie!
O, pięknego sobie posunięcia.
Nienawidzę tych. Pięknie, Ter Stegen.
Ter Stegen, czemu on tak się dalej wychodzą?
Dobrze.
Co jest?
Bo ja naciskam yy, magiczny klawisz, tak.
Magiczny buton.
Iniesta.
Suarez.
Proszę Państwa, Suarez.
And now Iniesta.
Pięknie!
Oh, he's through.
Świetnie!
Zagapiłem się. Teraz musisz to obronić.
Co to było?
Pięknie, ale jak on to wybił pięknie!
His second goal, more than taking.
To jest Sirigu, którego nie znaliśmy.
Nie chwal jabłka przed spadnięciem?
Here's the shot.
A!
Pięknie.
What a good effort.
Jak to jest palianka.
The team really battling to take the lead.
Ja wiem, teraz to wymyśliłem.
At the moment, it's still all square.
Coś niesamowitego. Piękny Sirigu. Brudny strój, ale tam zrymowałbym nieładnie, ale...
No nie. O, Lionel Kessie. Przyjął to głową. No
Co, co, co to?
Luis Suarez.
Kessie.
On towards Messi.
Ach, i będzie
Karny?
Free kick in a dangerous position.
chyba wolny. Free kick. In a wild position. Tak.
Oj, niebezpieczny jest Lionel Messi. Taktyczny rzuty wolne, chrzan już spotkał ludzi. Mur idzie w lewo.
Strejlau. Andrzej Strejlau. Andrzej Strejlau.
And it's a free kick now.
Strejlau!
Not
Go!
Nie
close, he's hit the
Nie!
było!
post.
Nie było! Nie było, nie było, nie było, nie było bramki.
No, no, no.
Nie było bramki, nie było bramki.
No jogurty świata. Przecież dwa wolne, dwa oszustwa.
Dobra, sądzę, że chyba nagramy jeden jeszcze, tak mi się wydaje.
Chyba tak.
Bo tu jest wystarczająco dużo emocji.
Edinson Cavani.
Dobra.
Oj, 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 oj.
Iniesta już na, na oparach po prostu biega.
Towards Neymar.
Neymar. Może zaczaruje jakąś sztuczką techniczną.
Well, I've got some concerns for the
Oj,
O,
player.
kontuzja!
Luis.
Wyświetliło się kontuzja.
Pięknie!
No blame here, maybe a muscle difficulty.
Neymar! Jak on to przeszedł?
Makes a challenge here.
Nie, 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 nie!
What a goal!
Tak!
Nie, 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 spalony.
To jest to!
Spalony, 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 spalony.
Save given Alan. Oh, I'm not sure he's got that one right, you know.
<laughs> Był spalony, był.
I think he was on.
Tak przebiło go tam kamera nie przebiła.
It is a defining moment in this cup tie.
Był spalony, był spalony. Nie wiem jakim sposobem był. Był spalony, ewidentnie.
And the assistant has told the referee to say no goal.
No zatkało mnie.
Well, there's going to
Nie ma, nie ma tak
No,
be some
dobrze.
no.
Był spalony, nie ma.
controversy after this, but uh, when everyone settles down and looks at the replay, I think they'll find that the assistant just about got it right.
Ale to, to było fajne. To było fajne, że cieszyłem się, naprawdę. A tu się okazało... <laughs> Cieszyłem się naprawdę.
Trying to get the ball to Lavezzi.
Cieszyłem się naprawdę, że mi się udało.
Jak to zabrzmiało?
Here's the shot.
Nie!
Ojoj, bomba!
Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Dobra, teraz szybko, spokojnie. Jeszcze mamy chyba rzut rożny do wykonania.
Jakież
Difference between a draw
Jest.
emocje, proszę państwa.
and a win.
I to w demie FIFA piętnaście.
And a great chance to go in front from
Co tu się
Lavezzi.
the corner.
dzieje? Nie, pikę, czyścisz.
It's really clear the
Koniec.
Dobrze.
danger.
Nie, jest rzuty karny.
That strong header.
No przecież tak mnie oszukali.
Well, after all the action, we're going to go to penalty.
Tak, rzuty karny. Dobra, gramy. Ibrahimowicz dostał ten wyżej tego.
Messi, jaki ma słaby ten.
A nie, co ja mówię? Co ja powiedziałem?
Dobra, dalej.
Co ja powiedziałem?
Here comes the first penalty taker. At least he can get his kick out of the
Out Suarez, dobra, Sirigu,
Out
way.
niech mi się ładnie obroni.
Suarez!
Jest wybroniony Sirigu! To mi się podoba, to mi się podoba.
No! No! Ter Stegen, zobaczmy, co oni tu zyskali. A no!
Jest Ibrahimowicz, pięknie! To są te emocje już.
Co za Gandalf!
Solid enough hand. I think he's made a wicket there.
Neymar. Neymar! Neymar!
That's a brilliant goal.
Dobrze. Feel the pains.
A Sirigu nie wyszło teraz.
Dobrze. Johan Cabaye.
Johan Cabal.
<clears throat> No. O.
Pięknie Kabaj, pięknie Kabaj. Na razie dwa jeden.
Kessie. Lionel Richie.
Czy wyciągnie?
Kessie!
Oj, co zrobił?
What the fucking hell?
<laughs> Co zrobił?
Nie, no to już, już koniec.
Teraz zależy od Cavaniego, teraz zależy od Cavaniego. Cavani, Cavani, Cavani. Pięknie Cavani, koniec, to już jest koniec, koniec, koniec. Nie, jeszcze nie, przepraszam za bardzo serdecznie.
Penalty taker has to score, otherwise it's curtains.
Pad mi drży. Jestem cały w nerwach. Rakitic!
Goal! If he scores,
Och, resztka nadziei.
Dawid Luiz, kontuzjowany.
Dawid Luiz z kontuzją podchodzi.
the game is won.
Jak to wpłynie na niego umiejętności? Ter Stegen.
The match on the line.
Xavi.
Nie, jeszcze wojna nerwów, totalna wojna nerwów.
Score, they'll lose it.
Nie wiem, co się dzieje.
Xavi?
Wyciągnął to, ale jak pięknie to wyciągnął Sirigu!
Nie.
Hero, they've won it.
No i niestety.
To chyba był najlepszy odcinek z dema FIFA piętnaście i chyba na tym momencie będziemy kończyć i się żegnać z wami. Wszyscy brudni, wracają Ibrahimowicz szczęśliwy.
That's it, everybody. Right to the
No nie.
To są emocje, to są emocje.
wire here with penalties.
I jeszcze te fenomenalne powtórki, które tutaj mamy po meczu.
From Alan and myself, I hope you've enjoyed being with us, and
Tak.
Tyle brakowało, tyle.
goodbye for now.
Taka ryba, proszę państwa. Xavi łapie się za głowę, Thiago Silva zasmucony.
Well, what drama in the penalty shootout there. I'll leave you with the
No.
No i dobra, to by było na tyle.
full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
To właśnie jest wersja demonstracyjna FIFA piętnaście. Jak sami widzicie, dużo emocji nawet w demku. A jeżeli chcecie jeszcze więcej FIFA, to zapraszam was na Twitcha. Będzie w opisie filmiku, prawdopodobnie Piotr pewnie też sobie założysz Twitcha i będziesz streamował FIFA, nawet demko.
No jeszcze zobaczymy, ale niewykluczone.
A jeśli się pojawi pełna, pełnoprawna wersja FIFA, to na pewno będzie dużo odcinków z FIFA, będzie streamowanie z FIFA, na które was bardzo serdecznie zapraszamy. O, tutaj kartonik wyciągnął.
Troszkę nie trafił do kieszeni, ale trudno. No.
No i to nasze pierwsze wrażenia z FIFA piętnaście, wersja demonstracyjna. Jak będzie wyglądała wersja finalna, o tym się przekonamy w dniu premiery, bo u nas już to będzie, więc chyba na tym będziemy się żegnać z wami.
Zgadza się. Dzięki, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że się podobało i, i do zobaczenia.
Trzymajcie się, na razie.
Na razie, cześć.
O, to był jeden z lepszych meczów FIFA, które rozegrałem, powiem szczerze.
Oj tak.
Neymar!